Żadnych maszyn, żadnych instalacji hydraulicznych, żadnych nowoczesnych praw. Jednak średniowieczne miasta powstały z niczego i stały przez stulecia. Budowanie od podstaw nie było tylko trudne. To była walka z naturą, czasem i samym chaosem. Budowanie średniowiecznego miasta zaczynało się od jednej prostej zasady. Najpierw uzyskaj pozwolenie. Nie mogłeś po prostu obudzić się pewnego ranka i zdecydować o budowie miasta. To byłoby jak otwieranie stoiska z lemoniadą w przednim ogrodzie kogoś innego bez pytania. Pozwolenie pochodziło od królów, szlachty lub władz kościelnych, zanim ktokolwiek mógł legalnie założyć nowe osiedla. Buduj bez pozwolenia, a możesz znaleźć swoje na wpół ukończone miasto spalone do podstaw przez rozgniewanych lordów. Ale pozwolenie to był tylko pierwszy krok. Lokalizacja miała znaczenie więcej niż prawie wszystko inne. Idealne miejsce potrzebowało dostępu do szlaków handlowych, którymi kupcy rzeczywiście podróżowali. Rzeki zapewniały wodę i transport, ale oznaczały też potencjalne powodzie. Wyższe tereny oferowały obronę przeciwko wrogom, ale czyniły przenoszenie materiałów pod górę koszmarem. Gdy wybrali swoje miejsce, zaczynała się prawdziwa praca. Lasy nie oczyszczały się same. Zespoły robotników machały siekierami od świtu do zmierzchu, ścinając masywne dęby i wiązy, które stały przez wieki. Ci faceci robili w zasadzie crossfit ze średniowiecznym sprzętem. Po ścinaniu używali wołów i złożonych systemów linowych do wyrywania upartych pni drzew z ziemi. Potem były bagna i błotniste niziny. Robotnicy kopali rowy odwadniające ręcznie. Ich plecy bolały, gdy wykuwali kanały przez błotnistą ziemię. Budowali drewniane kanały, aby odwrócić wodę od miejsc budowy. Żadnych węży ogrodowych, żadnych pomp, tylko łopaty i determinacja. Co nastąpiło potem, to wyrównanie gruntu. Kilofy i łopaty były ich jedynymi narzędziami do przenoszenia ton gleby i kamieni. Musieli tworzyć płaskie powierzchnie dla fundamentów budynków, co oznaczało niekończące się kopanie, wypełnianie i wygładzanie. Tymczasem planowanie układu wymagało zaskakującej precyzji. Drewniane pale i sznurek oznaczały przyszłe ulice i granice własności. Najpierw ustalali centralny punkt organizacyjny, zwykle miejsce kościoła, plac miejski lub dwór pana. To było jak planowanie urbanistyczne, z wyjątkiem tego, że jeśli pomyliłeś się w pomiarach, nie mogłeś po prostu usunąć i zacząć od nowa. Jednak oczyszczanie ziemi to był tylko początek. Następnie przyszło wyzwanie, które określiłoby, czy ich nowe miasto przetrwa pierwszy atak wroga. Średniowieczne miasta stawały przed brutalną rzeczywistością. Zbuduj silne fortyfikacje lub patrz, jak sąsiedzi spalają wszystko. Bycie sąsiedzkim oznaczało coś bardzo różnego, gdy twoi sąsiedzi mogli pojawić się z mieczami i pochodniami. Fortyfikacje nie były opcjonalnymi dekoracjami. Były różnicą między kwitnącym miastem a kupą popiołu.
Pierwsza linia obrony zaczynała się od rowów i ziemnych nasypów. Robotnicy chwytali łopaty i rozpoczynali ciężką pracę przenoszenia gleby ręcznie. Ładowali ziemię do drewnianych wozów, ciągnąc ładunek za ładunkiem, aby zbudować ochronne bariery wokół swojego osiedla. Następne były drewniane palisady. Zespoły mężczyzn wyprawiali się do lasów, aby ciąć kłody, wybierając proste drzewa wystarczająco grube, aby zatrzymać strzały i siekiery. Zaostrzali jeden koniec każdej kłody do śmiertelnego ostrza, potem wbijali je pionowo w ziemię, bok przy boku. W zasadzie budowali najśmiertelniejszy płot sztachetowy na świecie, ale kamienne mury reprezentowały ostateczną modernizację. Robotnicy wydobywali wapień lub granit, często podróżując mile, aby znaleźć odpowiednie skały. Kamieniarze kształtowali każdy blok, używając młotów i dłut, tworząc kawałki, które pasowałyby razem jak gigantyczna układanka. To, co trzymało te kamienne fortyfikacje razem, to była zaprawa. Budowniczowie mieszali wapno, piasek i wodę, aby stworzyć pastę, która twardniała jak beton. Oczywiście bramy miejskie potrzebowały specjalnej uwagi, ponieważ były najsłabszymi punktami w każdej obronie. Ciężkie drewniane drzwi zapewniały pierwszą barierę, wzmocnione żelaznymi zawiasami, które kowale wykuwali ręcznie. Niektóre miasta dodawały hersy, ciężkie żelazne lub drewniane kraty, które opadały, aby zablokować wejście jak drzwi garażowe. Z wyjątkiem tego, że zamiast utrzymywania bezpieczeństwa twojego samochodu, utrzymywały wrogie armie przed kradzieżą wszystkiego, co posiadałeś. Nie zapominaj też o fosach. Robotnicy wykopywali głębokie rowy wokół zewnętrznych murów, potem wypełniali je przekierowaną wodą rzeczną lub zebraną wodą deszczową. Średniowieczne fosy były w zasadzie pierwszymi na świecie systemami bezpieczeństwa domowego, które przypadkowo służyły podwójnie jako baseny dla bardzo odważnych kaczek. Jednak nawet najsilniejsze mury nic nie znaczyły, jeśli ludzie w środku nie mogli przetrwać oblężenia. To oznaczało budowanie domów, które mogły schronić rodziny przez miesiące ataku. Budowanie średniowiecznego domu oznaczało pracę z tym, co natura zapewniała w pobliżu. Większość rodzin nie mogła sobie pozwolić na wyszukaną kamienną konstrukcję, więc stawali się kreatywni z drewnem, gliną i wszystkim innym, co mogli zebrać. Zapomnij o biegu do sklepu z narzędziami. Jeśli potrzebowałeś materiałów budowlanych, albo sam je robiłeś, albo przekonywałeś sąsiada do wymiany. Ściany z plecionki i gliny tworzyły szkielet większości średniowiecznych domów. Budowniczowie zaczynali od wplątania cienkich gałęzi między pionowe drewniane pale, tworząc ramę podobną do kosza. Potem przychodziła brudna część, pokrycie tej ramy grubą pastą wykonaną z gliny, słomy i nawozu. Średniowieczni budowniczowie odkryli, że odpady zwierzęce faktycznie robiły doskonałą izolację i pomagały mieszance się skleić. Z drugiej strony domy o konstrukcji drewnianej reprezentowały krok w górę w jakości i trwałości.
Stolarze wybierali belki dębowe lub wiązowe dla ich siły i odporności na gnicie. Łączyli te belki, używając drewnianych kołków i starannie wyciętych połączeń ciesielskich, które pasowały razem bez gwoździ. Pokrycie dachów wymagało zupełnie innych umiejętności. Strzechownicy wiązali wiązki słomy lub trzciny na drewniane krokwie, używając sznurka lub liny. Układali strzechę grubo, tworząc stromy stok, który szybko odprowadzałby wodę deszczową. Jedna nieostrożna iskra z ognia do gotowania mogła zamienić twój przytulny dom w masywny stos ogniskowy, widoczny z następnej wioski. Tymczasem podłogi w większości domów były po prostu ubita ziemia, zamiatana do czysta i czasami pokryta sitowiem lub słomą. Bogatsze rodziny mogły pozwolić sobie na drewniane deski lub kamienne płyty, ale te luksusy wymagały znacznych wydatków. Kominy były rzadkimi luksusami we wczesnych średniowiecznych domach. Większość rodzin gotowała nad otwartymi ogniskami wewnątrz swoich domów, pozwalając dymowi uciekać przez małe otwory w dachu lub nieszkliwione okna. Mieszkanie w tych domach oznaczało, że twoje oczy łzawiły stale i wszystko, co posiadałeś, pachniało jak średniowieczna restauracja barbecue. Potem były wewnętrzne ściany, które otrzymywały powłoki wapiennego tynku, gdy rodziny mogły sobie na to pozwolić. Ta biała powłoka poprawiała izolację, odbijała światło wokół ciemnych wnętrz i pomagała redukować problemy ze szkodnikami. Ale domy były bezużyteczne bez sposobów ich połączenia. Wyzwanie budowania dróg i infrastruktury określiłoby, czy ich rosnące osiedle rzeczywiście mogło funkcjonować. Średniowieczne miasta nie zaczynały od planów głównych narysowanych przez profesjonalnych projektantów urbanistycznych. Wczesne drogi zaczynały się jako proste ścieżki wydeptane w ziemi przez codzienne użycie, stopniowo stając się stałymi trasami. Gdy więcej ludzi podążało tymi samymi śladami, rosły bardziej jak rozprzestrzeniające się rośliny niż planowane społeczności, podążając naturalnym przepływem ruchu pieszego i wozów wołowych. Te ziemne ścieżki działały dobrze podczas suchej pogody, ale deszcz zamieniał je w błotniste koszmary. Kupcy tracili całe wozy, gdy koła wpadały zbyt głęboko, aby je wyciągnąć, jak próba nawigacji przez masło orzechowe podczas noszenia zakupów. Z wyjątkiem tego, że masło orzechowe to w rzeczywistości błoto sięgające kolan. Tu wzmocnienie stało się niezbędne dla obszarów o dużym ruchu. Robotnicy układali kłody bok przy boku przez błotniste sekcje, tworząc to, co nazywali drogami sztruksowymi. Żwir oferował inne rozwiązanie. Zespoły zbierały kamienie z rzek i kamieniołomów, rozprzestrzeniając je wystarczająco grubo, aby stworzyć stabilne powierzchnie. Ale brukowane ulice reprezentowały ostateczną modernizację dla dostatnych miast. Kamieniarze kształtowali pojedyncze kamienie, używając dłut, tworząc kawałki, które ściśle by się ze sobą łączyły. Robotnicy przygotowywali piaskowe lub wapienne podstawy, potem umieszczali każdy bruk ręcznie.
Budowanie brukowanych ulic było jak robienie największej na świecie układanki, z wyjątkiem tego, że każdy kawałek ważył 20 funtów. Wraz z drogami przyszły systemy odwadniające, które zapobiegały miastom przed utonięciem we własnych odpadach i wodzie deszczowej. Wczesne osiedla używały otwartych rynien biegnących środkiem lub bokami ulic. Późniejsze miasta rozwinęły podziemne kamienne kanały, które ukrywały bałagan pod poziomem ulicy. Oczywiście dostęp do wody określał, gdzie ludzie mogli żyć i pracować. Kopacze studni używali narzędzi ręcznych do wykopywania okrągłych szybów, czasami idąc w dół setki stóp, aby dotrzeć do wód gruntowych. Wzmacniali te szyby kamiennymi lub drewnianymi pierścieniami, aby zapobiec zawaleniu. Jednak zarządzanie odpadami pozostało prymitywne, ale konieczne. Większość rodzin kopała doły kloaczne obok swoich domów, tworząc podziemne komory, które zbierały ludzkie odpady. Średniowieczne usuwanie odpadów było jak najgorsza letnia praca, jaką możesz sobie wyobrazić. Potem pomnóż to przez 1000 i dodaj kilku bardzo niezadowolonych sąsiadów. Jednak infrastruktura nic nie znaczyła bez handlu, który uczyniłby miasto zyskownym. Prawdziwy test przyszedł, gdy przybyli kupcy i potrzebowali miejsc do handlowania. Pieniądze poruszają światem, a średniowieczne miasta potrzebowały tętniących życiem targowisk, aby przetrwać. Planowanie rynku zaczynało się przed ukończeniem pierwszego domu, ponieważ handel określałby, czy osiedle prosperuje, czy usycha. Miasto bez handlu było jak smartfon bez internetu. Technicznie funkcjonalne, ale dość bezużyteczne. Lokalizacja określała wszystko w średniowiecznym handlu detalicznym. Place targowe były pozycjonowane blisko kluczowych budynków jak kościoły lub hale cechowe, miejsca, gdzie ludzie już regularnie się gromadzili. Najlepsze miejsca miały płaski grunt do stawiania straganów, pobliskie studnie dla dostępu do wody i wystarczająco dużo miejsca dla tłumów, bez blokowania przepływu ruchu. Na początku stragan kupieckie zaczynały się prosto, ale szybko ewoluowały. Handlowcy zaczynali od drewnianych stołów i płóciennych markiz, układając swoje towary w zorganizowanych rzędach. Udani kupcy inwestowali w kołowe wozy, które mogły być łatwo przenoszone lub zamykane na noc. W końcu stałe hale targowe reprezentowały główne inwestycje obywatelskie. Miasta konstruowały te budynki, używając drewnianych ram, dachówek i otwartych arkad, które zapewniały wentylację, chroniąc towary przed pogodą. Te hale były jak średniowieczne centra handlowe, z wyjątkiem tego, że zamiast sklepów kotwicznych miały kowali i sprzedawców sera. Ale standaryzacja zapobiegała ciągłym kłótniom o pomiary i wagi. Urzędnicy miejscy utrzymywali żelazne wagi, belki równoważne i stemplowane ciężary, które służyły jako oficjalne standardy. Oszukiwanie klientów było ryzykowne, gdy wszyscy w mieście znali twoją twarz i panieńskie nazwisko twojej matki. Co więcej, waluta tworzyła własne komplikacje w erze przed standaryzowanymi pieniędzmi.
Lokalne monety mieszały się z obcą walutą od odległych partnerów handlowych. Kupcy używali wag i szal równoważnych do ważenia srebrnych i złotych monet, ponieważ wartość nominalna znaczyła mniej niż rzeczywista zawartość metalu. Systemy cechowe regulowały rzemiosła i utrzymywały standardy jakości w różnych zawodach. Te organizacje ustalały zasady dla terminowania, ustanawiały standardy produktów i kontrolowały ceny. Cechy były jak średniowieczne związki zawodowe, z wyjątkiem tego, że również zajmowały się kontrolą jakości i miały znacznie więcej wpływu na to, kto mógł robić buty. Ale handel potrzebował więcej niż tylko rynków, aby prosperować. Miasta wymagały systemów rządzenia, które mogły utrzymać porządek i rozwiązywać spory. Prowadzenie średniowiecznego miasta wymagało więcej niż tylko zbieranie podatków i liczenie na najlepsze. Ramy prawne musiały być ustanowione, zanim konflikty zamieniły się w pełnoskalowe rozruchy. Zarządzanie rosnącym osiedlem było jak wypasanie kotów, z wyjątkiem tego, że koty nosiły broń i miały silne opinie o prawach własności. Karty miejskie służyły jako dokumenty założycielskie, które zarysowywały prawa i przywileje prawne. Te były pisane na pergaminie i pieczętowane woskiem, tworząc oficjalne uznanie od wyższych władz. Średniowieczna biurokracja poruszała się z prędkością sennego wołu, ale te pisemne karty były warte swojej wagi w złocie, gdy powstawały spory. Tymczasem struktury przywództwa różniły się w zależności od lokalnych tradycji i ustaleń politycznych. Rady i burmistrzowie byli albo wybierani przez obywateli, albo mianowani przez lokalne elity, często byłych kupców lub liderów cechowych. Najlepsi liderzy łączyli zmysł biznesowy z umiejętnościami politycznymi, podczas gdy najgorsi zarządzali równo rozgniewać wszystkich. Bezpieczeństwo wymagało stałej czujności w społecznościach, gdzie wszyscy znali sprawy wszystkich innych. Strażnicy i nocni stróże patrolowali ulice w nocy, niosąc włócznie, rogi do podnoszenia alarmu i latarnie do oświetlania drogi. Dyżur nocny oznaczał radzenie sobie z pijakami, złodziejami i okazjonalną uciekającą świnią wędrującą przez plac targowy. Godziny policyjne pomagały utrzymać porządek, ograniczając ruch po zmroku. Bramy miejskie były zamykane o zachodzie słońca, a obywatele potrzebowali specjalnych przepustek, aby poruszać się po godzinach. Średniowieczne miasta w zasadzie miały wbudowane pory snu dla dorosłych, egzekwowane przez uzbrojonych strażników, którzy traktowali swoją pracę poważnie. Systemy komunikacji rozprzestrzeniały ważne informacje w całej społeczności. Glosiciele miejscy dostarczali prawa i ogłoszenia ustnie w miejscach publicznych, używając głośnych głosów i dramatycznego stylu, aby przyciągnąć uwagę.
Ci faceci byli jak ludzkie audycje informacyjne, z wyjątkiem tego, że nie mogli przejść do przerw reklamowych, gdy wiadomości stawały się nudne. Spory prawne wymagały sprawiedliwego rozwiązania, aby utrzymać stabilność społeczną. Ratusz lub sądy targowe zapewniały miejsca, gdzie mianowani sędziowie lub liderzy cechowi mogli słuchać spraw i podejmować decyzje. Przepisy przeciwpożarowe adresowały jedno z największych zagrożeń dla drewnianych miast. Władze mandatowały minimalne wysokości kominów, wymagały odstępów między budynkami i kontrolowały przechowywanie łatwopalnych materiałów. Zapobieganie pożarom było poważnym biznesem, gdy cała twoja dzielnica mogła zniknąć w ciągu godziny. Jednak nawet najlepiej rządzone miasta w końcu przerastały swoje oryginalne granice. Następne wyzwanie obejmowało ekspansję, która testowałaby wszystko, czego nauczyli się o planowaniu urbanistycznym. Udane średniowieczne miasta stawały przed przyjemnym problemem. Zbyt wiele ludzi chciało tam mieszkać. Miasta, które zaczynały jako małe osiedla, stopniowo rozszerzały się poza swoje oryginalne mury, tworząc nowe wyzwania, które wymagały kreatywnych rozwiązań. Wzrost był jak karmienie nastolatka. Bez względu na to, ile zapewniałeś, nigdy nie było całkiem wystarczająco. Ekspansja granic oznaczała konstruowanie nowych murów wokół rosnących przedmieść lub włączanie pobliskich wiosek do głównego osiedla. Ten proces wymagał masywnych inwestycji w materiały, pracę i czas. Budowanie nowych murów miejskich było jak modernizowanie twojego płotu, aby obejmować podwórko sąsiada, z wyjątkiem tego, że płot musiał zatrzymywać armię. Naturalnie specjalistyczne dzielnice rozwijały się, gdy miasta stawały się większe i bardziej złożone. Strefy rzemieślnicze skupiały pokrewne zawody razem, tworząc dzielnice, gdzie robotnicy metalowi, producenci tekstyliów lub robotnicy skórzani mogli dzielić zasoby. Dzielnice kupieckie rosły wokół centrów handlowych, podczas gdy kompleksy religijne rozszerzały się wokół kościołów i klasztorów. Większe projekty budowlane wymagały dekad lub nawet wieków do ukończenia. Katedry reprezentowały ostateczne wyzwania architektoniczne, używając łuków przyporowych, sklepień żebrowych i złożonych systemów rusztowań. Te budynki były jak średniowieczne drapacze chmur, z wyjątkiem tego, że zamiast stali i wind, budowniczowie używali bloków kamiennych i modlitw, że nic się nie zawali. Ale organizacja pracy stawała się coraz bardziej wyrafinowana, gdy projekty stawały się bardziej złożone. Mistrzowie budowniczowie koordynowali zespoły murarzy, stolarzy, kamieniarzy i ogólnych robotników. Każda grupa przynosiła specjalistyczne umiejętności do masywnych wysiłków budowlanych. Instytucje edukacyjne oznaczały przejście od podstawowych osiedli do prawdziwych miast. Uniwersytety wymagały papieskich lub królewskich kart, zanim mogły działać legalnie. Potem potrzebowały stałych obiektów, włączając sale wykładowe, biblioteki i mieszkania studenckie. Średniowieczne uniwersytety były jak nowoczesne uczelnie, z wyjątkiem tego, że studenci martwili się bardziej o przetrwanie zimy niż kredyty studenckie.
Usługi społeczne odzwierciedlały rosnącą odpowiedzialność obywatelską i zasoby. Szpitale i przytułki zapewniały opiekę dla chorych i biednych, zwykle finansowane przez bogatych patronów i prowadzone przez zakony religijne lub cechy. Wreszcie publiczne uroczystości i festiwale wymagały tymczasowej konstrukcji, która pokazywała miejski dobrobyt i kreatywność. Lokalni rzemieślnicy budowali drewniane sceny, dekoracyjne łuki i platformy widokowe na ważne wydarzenia. Średniowieczne planowanie imprez obejmowało rzeczywistą pracę budowlaną, a nie tylko zamawianie cateringu i wynajmowanie stołów. Przemiana z pustej ziemi w tętniące życiem centrum miejskie reprezentowała jedno z największych osiągnięć ludzkości. Zamienianie dzikiej przyrody w cywilizację przez determinację, współpracę i niezliczone godziny wyczerpującej pracy.